Robert Kropiwnicki, poseł Koalicji Obywatelskiej. Co ma w oświadczeniu majątkowym? Posiada aż 12 mieszkań warte około 3 milionów 650 tysięcy złotych. A mimo to co miesiąc pobiera dodatek mieszkaniowy 3500 złotych na wynajem mieszkania w Warszawie. Ziemię za 450 tysięcy złotych oraz garaż wart 20 tysięcy złotych. Zarobki, dieta poselska 48 tysięcy złotych, uposażenie poselskie 16 tysięcy złotych, dochód z funkcji sekretarza stanu 9 tysięcy złotych, członek komisji weryfikacyjnej 160 tysięcy złotych, członek Komisji Rady Sądowniczej 18 tysięcy złotych, 145 tysięcy złotych brutto z wynajmu mieszkań. Sprzedaż akcji 1200 złotych. Posiada samochód Citroen C5. Zobowiązania, jakie posiada Kropiwnicki, to 3 kredyty, 2 hipoteczne o łącznej wartości 200 tysięcy złotych i jeden o wartości 60 tysięcy złotych. Daj znać w komentarzach, co o tym myślisz.